nam światło w pokoju. Tak to dzieje się ze słońcem, ale
Siostry, Ojciec Święty wspomniał o tym pierwszym synodzie, o tych bardzo ważnych, fundamentalnych słowach. Pojednanie, sprawiedliwość i pokój. Taki był pierwszy synod. Teraz w październiku tego roku ma mieć miejsce drugi. Biskupi się przygotowują. Też przybywali z wizytami ad limina do Rzymu, do Watykanu, do Ojca Świętego. Właśnie dlaczego tak często podkreśla się, że to jest nadzieja na przyszłość dla Kościoła? Czy tylko dla samej Afryki, czy też świat powinien Afryce w jakiś sposób pomóc?
No, wydaje mi się, że tak, że wszystkim nam zależy na tym, żeby był pokój, sprawiedliwość, pojednanie, bo właśnie taki jest temat synodu i wydaje mi się, że wszystkim nam bardzo zależy na tym i świat, myślę, że pomoże.
Bo chociażby te wydarzenia z Rwandy, wojna, ogromna ilość zamordowanych ludzi, ile cierpienia, bólu. Angola, to jak mówimy, w tej podróży apostolskiej Ojciec Święty będzie też w Angoli kilkadziesiąt lat wojna, tragedie ludzi.
Tak właśnie. Myślimy też o Angolii jako kraju, który będzie przeżywał już 500 lat chrześcijaństwa, a jednak też właśnie ojciec Grzegorz wspomniał o tych trudnych chwilach wojny. Właśnie Kamerun, wspominaliśmy wcześniej, dopiero ma 120 lat chrześcijaństwa, niektóre części dużo młodsze jeszcze, bo chociażby Wschód, który jest najmłodszym regionem, właśnie około 50 lat obchodziliśmy ewangelizacji na tamtym terenie. No, dzięki Bogu, tak jak wspomnieliśmy, dzięki Opatrzności Bożej i Matki Bożej Królowej Apostołów pokój jest i modlimy się o ten pokój.
drodzy Państwo, Ojciec Święty udaje się teraz do nuncjatury apostolskiej. Ta nuncjatura apostolska, tutaj myśmy mogli to miejsce wczoraj jeszcze już po ciemku w nocy odwiedzić, położona na wzgórzach. Wokół jest bardzo wiele klasztorów, różnych zgromadzeń. Jest to Mont Febe, Góra Febe. I tam będzie rezydencja Ojca Świętego w Kamerunie, bardzo blisko też do rezydencji pana prezydenta, z panoramą całego Jaunde.
Blisko kościoła ojców benedyktynów. My będziemy starali się tutaj też robić co możliwe przy tych możliwościach technicznych, aby dla Państwa na żywo relacjonować nadal te wydarzenia. A teraz już zbliża się czas zakończenia naszej transmisji. Ja przy tej okazji raz jeszcze pragnę w imieniu nas wszystkich pozdrowić gorąco zarówno siostry Pallotynki w Kalambolo,
Nkawalo.
Kolowolo, no przepraszam, siostry Pallotynki. Pragnę pozdrowić także w imieniu nas wszystkich werbistów, którzy posługują w Angolii, którzy nas oczekują. Oczywiście pozdrawiamy w Polsce szczególnie także wszystkich misjonarzy, szczególnie pozdrawiam brata Piotra werbistę, który był z nami w ambasadzie angolskiej. O wszystkich pamiętamy tutaj w modlitwie i zapraszamy wszystkich widzów Telewizji Trwam i słuchaczy Radia Maryja do towarzyszenia modlitwą, obecnością Ojcu Świętemu tutaj w jego podróży w Afryce. A teraz żegnają się z Państwem
Siostra Immaculata Faustynowicz, Michalitka.
Siostra Maksymilla Igras, Michalitka.
ojciec Jacek.
Ojciec Grzegorz.
Prosimy na antenę studio Radia Maryja i Telewizji Trwam w Toruniu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.
Never.